Cześć, witam serdecznie na kanale. W ostatnich odcinkach rozmawialiśmy sobie o stronie biernej. I choć staram się to pokazać z tak łatwej strony, jak to tylko możliwe, bo to naprawdę nie jest aż tak skomplikowane, jak się wydaje, albo jak wmawiają wam niektórzy nauczyciele, to jednak jakiś tam wysiłek z waszej strony jest potrzebny, żeby się z tym zmierzyć. I tu zawsze pada takie kluczowe pytanie. Po co nam ta strona bierna? No bo co, czy w języku polskim używamy strony biernej jakoś strasznie często? Czy w języku polskim jesteśmy w stanie się bez strony biernej na co dzień zupełnie bez problemu obejść? No tak. No to czy w języku angielskim ta strona bierna, tenże passive jest nam potrzebny? Przecież sam ten gość z brodą tłumaczył nam, że właściwie wszystkie zdania możemy stworzyć na zasadzie podmiot, czasownik i cała reszta i jakoś sobie poradzimy. No tak. I to się wszystko zgadza. Nie potrzebujemy strony biernej, żeby wyrazić doskonale swoje myśli. Nie potrzebujemy też strony biernej, żeby się z kimś całkiem dobrze skomunikować. Możemy posługiwać się językiem angielskim, nigdy w życiu nie użyć żadnej konstrukcji ze strony biernej i być bardzo szczęśliwymi i spełnionymi ludźmi. No tak. Jest tylko jeden mały problem. O ile strona bierna w języku polskim używana jest w większości do tego, żeby coś zabrzmiało bardziej naukowo, bardziej oficjalnie, o tyle w języku angielskim, poza tą oficjalną funkcją, strona bierna bardzo często używana jest na co dzień w takiej zwyczajnej, normalnej rozmowie, w zwyczajnej, normalnej komunikacji. Więc o ile my, żeby się z kimś skomunikować, nie musimy używać strony biernej, o tyle, żeby dobrze zrozumieć tych, którzy mówią po angielsku, pasuje tą stronę bierną znać. Ale gość kręci, nie? To z jednej strony język oficjalny i naukowy, a z drugiej strony mowa potoczna. No tak. Oczywiście możemy użyć strony biernej niemalże tak samo jak w języku polskim. To znaczy, jak zechcemy sobie coś przetłumaczyć prawie w słowo w słowo, czy to z angielskiego na polski, czy to z polskiego na angielski, strona bierna najczęściej nie będzie nam robić problemu. Na przykład Don't let me be misunderstood.
Yes, I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood.
Nie pozwól mi być niezrozumianym. Stand up and be counted. Wstań i bądź policzony. Wstań i daj się policzyć. Bożo. Janie was arrested.
They say when Janie was arrested, they found him underneath the train. But man, he had it coming.
Janie była aresztowana, Janie została aresztowana. Ale cała zabawa zaczyna się wtedy, kiedy zdajemy sobie sprawę, że strona bierna w języku angielskim potrafi być krótsza od strony czynnej. Bożo! I ja wspomniałem o tym w pierwszym odcinku na temat strony biernej, ale pokażę to jeszcze raz na nieco innym przykładzie. Those people tell you what to do. Tamci ludzie mówią ci, co masz robić.
Dość długie zdanie. Weźmy sobie to those people tell you i zgodnie z zasadami, o których mówiliśmy w dwóch poprzednich odcinkach, które w razie czego polecam, przełóżmy to sobie na tą stronę bierną, tak żeby wyszło nam you are told by those people. I to na polski jest słabo przetłumaczalne. You are told, czyli ty jesteś powiedziany? W sensie mówią ci, mówi ci się, nakazuje ci się. Jesteś kierowany, sterowany przez tamtych ludzi. Pal licho tłumaczenie, nie o to tutaj chodzi. Those people tell you. Cztery słowa. You are told by those people. Sześć słów. To co wygra? Strona czynna czy strona bierna? No właśnie. Wygra strona bierna, a już tłumaczę dlaczego. Z tym zdaniem nic już nie zrobimy, jego nie da się w żaden sposób skrócić. A tu się możemy bawić. W porządku. Na początek pozbędziemy się by those people, bo jest to bardzo ogólne i zupełnie nam niepotrzebne, a później jeszcze skrócimy to be. I zostanie nam you're told. A ja ci powiem don't be told what to do. Don't be told what you want. Że co, że trochę pojechałem z tym przykładem, to teraz nawet trochę, powiedzmy, że bardziej typowy. My mom cooks soup. Moja mama gotuje obiad. Na przykład codziennie. My mom to podmiot, cooks to czasownik, a soup to dopełnienie. Podmiot, czasownik, dopełnienie, czyli rasowe SVO. Zamieniamy to na stronę bierną i zostaje nam a soup is cooked by my mom. My mom cooks a soup. Pięć słów. A soup is cooked by my mom. Siedem słów. Ale jeżeli wykonawca jest znany bądź oczywisty, wypad. Co więcej, a soup is możemy sobie pięknie skrócić do a soup's, a soup's cooked. Trzy słowa. W porządku. A zatem po co nam strona bierna? Po pierwsze, po to, żeby nam było łatwiej zrozumieć native'ów. Oni naprawdę mówią bardzo dużo w stronie biernej. Strasznie dużo w stronie biernej. Szczególnie właśnie kiedy mówią. No zobaczcie takie coś.
Before he's on his feet and strikes first. And when it's done, you take your place at the head of this table.
Albo jeszcze takie coś.
You're fired! You're done! Good! Oh, boo-hoo! I won't cook meth anymore! You're a crybaby! Who needs you?
Albo jeszcze takie coś.
You know what, Mom? I kind of have a few things on my plate today. Like burying my best friend, so your need to be loved, worshipped, and adored is a little low on my list today.
Po drugie, bo jest krótsza. Czy to już koniec strony biernej w Rock Your English? O nie. Będą jeszcze konstrukcje strony biernej. Będzie fajnie. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku Rock Your English!